Hejka, jeszcze chciałem tak dodać, to będzie jeszcze zmywareczka zamówiona, bo to jest fajna sprawa, oszczędność wody i bardzo pięknie, szybko się zmywa, wszystko jest ekstra. Tu jak się rozgrzeją, też je sprawdzę, czy działają. No, powinno działać, ale zawsze lepiej jest sprawdzić od razu na dzień dobry, jak się grzeją. Na razie mają 19 stopni, to jeszcze niech się rozgrzeją do tej temperatury, co jest w pokoju. W pokoju jest 24. No i natomiast tak, monitorek naprawdę jest świetny. Naprawdę ma piękny, piękny, ładny obraz, ma bardzo dobry kontrast. Wszystko jest to, co trzeba. Więcej niż nie potrzebuję. No. A w ten sposób zaoszczędziłem telewizor, bo wtedy wszystkie komputery, no prawie połowa komputerów była podpięta pod jeden telewizor i on był i telewizorem, i monitorem, nie? Ten Philips. Natomiast teraz mam i wygodniej. O, jest bardzo ładnie, przyjemnie i będzie jeszcze bardziej przytulniej, tylko oczywiście jutro. Teraz tylko zrobię, teraz to praktycznie za godzinę zrobię taki test, zobaczę, czy działają po prostu. No, tak wypada oczywiście. Sprawdzi się na starcie, po co później, jakby byłoby coś nie tak, to musiałbym to odkręcać, tego, no. A tak to od razu sprawdzę, czy działa za godzinkę i będzie cool. No i mam jeszcze kupić zmywarkę, tak jak mówiłem. I zlewozmywak może też się da kupić w tym samym miejscu. No i fajnie będzie. I jak już kupię zmywarkę i zlewozmywak, to wtedy będę myślał o kupnie skanera 3D i tego statywu do skanerów, żeby obiekty kłaść na takim pulpicie, który będzie skaner skanował. To będzie tu, dlatego to miejsce jest. Ale najpierw zmywarkę, bo święta się zbliżają, niech już będzie wszystko na perfekt gotowe. No, tak sobie myślę, w ostatniej chwili przed świętami to wtedy jest mało czasu na takie rzeczy. A tak to już zmywareczka będzie wszystko ładnie działać. I dopiero wtedy na luzie będę mógł sobie kupić ten skaner 3D i statyw, pulpit do skanera 3D. I te inne pozostałe elementy komputerowe i tak dalej, to już z górki. No. Bo jeszcze tak procesory i to wszystko, co do serwera mówiłem. Też jeszcze, ale to Na razie może sobie poczekać, komputerek. Teraz no pilniejsza będzie zmywarka i zlewozmywak. I hydraulik, który to zamontuje, bo ja się nie znam na tym. No. No i natomiast jak już zmywareczka będzie luksusik, to wtedy będzie można właśnie kontynuować w te komponenty, o których mówiłem, tak jak skanery 3D, pulpity do skanera 3D i procesory, pamięć, zasilacze i tak wszystko po kolei. No. No dobra, no to hejka, siema, pa.